Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z recenzją produktu, który nazywa się Instant Ageless marki Jeunesse. Ten produkt był taki bardzo popularny jakieś 3-4 lata temu, kiedy wchodził bardziej na europejski rynek. Jest to produkt amerykański i są to takie ampułki nazywane metaforycznie botoksem w butelce. Jestem pewna, że większość z Was swojego czasu natknęła się na filmy pokazujące mocno starsze panie, które po zaaplikowaniu magicznego kremu nagle traciły wszystkie zmarszczki, włącznie z doliną łez i z poduszkami tłuszczowymi widocznymi pod dolną powieką. I ja muszę się przyznać, ja również byłam pod ogromnym wrażeniem, kiedy po raz pierwszy zobaczyłam te filmy. Byłam bardzo ciekawa, cóż to za wynalazek. Te ampułki Instant Ageless, pełne, takie naprawdę spore opakowanie, dostałam na konferencji Meet Beauty chyba 2 lata temu, jeśli dobrze pamiętam. Nieważne, w każdym razie po prostu Jeunesse było jednym ze sponsorów i dostałyśmy taki gift w całej paczce, którą otrzymywałyśmy właśnie po konferencji. I ja oczywiście byłam bardzo ciekawa tych ampułek, ponieważ to był taki moment, kiedy był absolutny wysyp filmów na temat tego produktu na YouTubie, głównie amerykańskim, na polskim może troszeczkę mniej. I szczerze mówiąc, absolutnie mnie to nie dziwi, że akurat na amerykańskim, ponieważ jest to amerykański też wynalazek, to po pierwsze, ale po drugie Amerykanki, zauważyłam, lubują się w tego typu produktach i w ogóle są dużo bardziej podatne na tego typu działania MLM, czy w ogóle takie piramidy finansowe, jakby nie widzą w tym absolutnie nic złego. A w Polsce zauważyłam, no jednak kobiety podchodzą do takich preparatów bardziej sceptycznie, tym bardziej, jeżeli cena jest wysoka. No i Bogu dzięki, <laughs> szczerze mówiąc, więc u nas się to za specjalnie nie przyjęło. Ja powiem Wam dzisiaj zupełnie obiektywnie, co sądzę o tym produkcie. Ja nie jestem w żaden sposób z tą firmą związana, absolutnie tych produktów nie sprzedaję, ponieważ niestety na YouTubie właśnie jest mnóstwo filmów, ale większość z nich są to filmy faktycznie wyprodukowane albo przez firmę Jeunesse, albo nagrywane przez konsultantki. Co ciekawe, cały czas bardzo mocno trzyma cenę, ponieważ tak jak teraz przed nagrywaniem tego filmu z ciekawości sprawdziłam, po ile chodzi taka pojedyncza ampułka tego produktu, przykładowo na Ceneo, to najtańsza ampułka, czyli 1 ml, jest w cenie mniej więcej 19 zł, więc bardzo, bardzo dużo. Podejrzewam, że jakby to przeliczyć, ponieważ jedna ampułka starcza nam mniej więcej na jeden dzień, no to jakby to przeliczyć, to myślę, że wychodzi cenowo bardzo podobnie do zwykłego botoksu. A tutaj mamy botoks w butelce, który wytrzymuje rzekomo 8-9 godzin i to z tą trwałością też jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ producent zapewnia, że produkt starcza na 8-9 godzin, przy czym jednocześnie zachęca do tego, żeby go reaplikować co 2-3 godziny. <laughs> Więc nie jestem pewna, co sądzić o tym, że on starcza rzekomo na powiedzmy tam pół dnia, Skoro trzeba go reaplikować co jakiś czas. I przygotowując się do tego filmu, obejrzałam bardzo dużo pozytywnych i negatywnych recenzji i niestety w wielu negatywnych recenzjach właśnie dominowała ta teoria, że ten produkt jest spoko, ale na chwilę, czyli właśnie na 2-3 godziny, ponieważ po tym czasie albo zmarszczki będą po prostu widoczne, co wydaje mi się i tak nie jest jeszcze źle, albo w gorszym przypadku zaczyna się ten produkt kawalić i zaczyna psuć makijaż, który został położony na Instant Ageless. Makijaż jak najbardziej można nakładać na ten produkt, natomiast minus jest taki, że wszystkie produkty, które będą na bazie olejów, będą znacząco zmniejszać efektywność tego produktu, co wydaje mi się, że bardzo mocno jednak utrudnia używanie tego produktu z taką codzienną kolorówką, ponieważ jak sami wiecie, większość podkładów obecnie są to właśnie podkłady na bazie olejów. Tak wygląda opakowanie, które dostałam po konferencji. W środku mamy instrukcję oraz same ampułki. Krok pierwszy: Prep Skin by following your daily luminescence regimen. Oczywiście producent w pierwszym kroku instrukcji już nakazuje tak naprawdę nam zainwestować w całą linię pielęgnacyjną tej marki. Następnie powinniśmy nałożyć bardzo cienką warstwę tego produktu w newralgiczne miejsca, czyli wszędzie tam, gdzie mamy zmarszczki, które chcemy ukryć. Ja mam tutaj już jedną otwartą ampułkę, co jest bardzo fajne, można je później bez problemu zamknąć, więc przynajmniej się nie traci od razu całej ampułki, kiedy już ją otworzymy. Rozgrzewam produkt w palcach i teraz bardzo szybko przystępuję do aplikacji pod oczy. Następnie producent nakazuje odczekać 2-3 minuty bez robienia absolutnie żadnych min. Nałożę go również zaraz na czoło i nałożę go z czystej ciekawości na zmarszczki nosowo-wargowe oraz na dziurki po kolczykach. Zobaczymy, jaki będzie efekt, tam jeszcze nie próbowałam. I w momencie, kiedy sobie czekam, aż ten produkt pod oczami odparowuje, muszę Wam jeszcze również powiedzieć, że ten produkt nakładamy na skórę, która jest oczyszczona oraz która jest już nawilżona, czyli najpierw krem, a później Instant Ageless. Przejdę w takim razie już do nakładania produktu na linie mimiczne. No ja jestem jeszcze młoda, mam 27 lat, więc generalnie logiczne, że te zmarszczki u mnie nie są jeszcze bardzo głębokie. Oczywiście efekt będzie najbardziej spektakularny wtedy, kiedy będziecie nakładać ten produkt u osób mocno starszych z bardzo widocznymi zmarszczkami i z liniami mimicznymi. Ale mimo wszystko trochę tutaj tych linii mimicznych mam, więc nałożę teraz w to miejsce. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale mimo że nakładam bardzo cienką warstwę, produkt na mojej skórze jest widoczny, on się zbryla i wygląda bardzo nieestetycznie. Mimo że oczywiście rozgrzałam go również w palcach i nie miałam na skórze nic. Pod prawym okiem produkt mam już zaaplikowany, nałożę go teraz tutaj na zmarszczkę nosowo-wargową, czyli ponownie wyciskam odrobinę na palec, rozgrzewam I szybciutko przechodzę do aplikacji i czekamy. Zgodnie z zaleceniami musiałam czekać kilka minut. W przypadku oczu najlepiej jest też patrzeć do góry. I myślę, że widzicie, że ten efekt jest nawet odrobinę widoczny, w szczególności przy Dolinie Łez, ponieważ wiadomo, że ja nie mam takich poduszek tłuszczowych, które mają starsze panie, które najczęściej są brane do filmików instruktażowych i takich pokazowych w przypadku tego produktu, więc u mnie ten efekt nie będzie tak spektakularny, natomiast wydaje mi się, że widać to, że skóra faktycznie jest tutaj ładnie wygładzona, a zmarszczki są delikatnie spłycone. W szczególności wydaje mi się, że jest to widoczne, kiedy pokazuje się Wam tak nieco bardziej z daleka. Natomiast w momencie, kiedy przybliżymy nieco kamerkę, widać niestety, że produkt zbiera się w tych zmarszczkach, więc on je wypełnia, natomiast niestety nie jest to produkt, który jakoś magicznie napina skórę. On po prostu te zmarszczki wypełnia i pochłania wodę ze skóry, dlatego ona się tak troszeczkę spina. Ale nie powiedziałabym, że jest to jakiś taki zabieg pielęgnacyjny. Nie dajcie sobie wmówić, że to jest coś, co po prostu jakoś leczy Waszą skórę, nic z tych rzeczy. I niestety, kiedy się przybliżymy i spojrzymy na moje czoło, no to na czole, gdzie to czoło zdążyło już troszeczkę się spocić, no to automatycznie ten produkt zaczął się zbrylać. Przejdę teraz do drugiego oka, pokażę Wam, jak to wygląda na drugiej części twarzy i na koniec zrobię dziurki od kolczyków. Na filmie coś czuję, że będzie to wyglądać jak taki Photoshop w kremie. Na koniec przejdę do wypełnienia dziurek po kolczykach, ponieważ rzekomo ten produkt nadaje się również do ukrywania blizn po trądziku, więc myślę, że możemy sobie udać, że to są właśnie takie blizny potrądzikowe. Cienka warstwa. I tak wygląda moja twarz po zaaplikowaniu tego produktu pod oczy, na czoło, tutaj w okolice nosa oraz w okolice ust. Myślę, że zgodzicie się ze mną, że ten efekt jest jak najbardziej widoczny. Twarz wygląda troszeczkę młodziej, wygląda zdrowiej, nie jest już taka błyszcząca. I a propos tego błyszczenia, chciałam właśnie zwrócić tutaj uwagę na to, że po prostu po zaaplikowaniu tego produktu wszystkie newralgiczne miejsca, gdzie miałam jakieś linie mimiczne, czy już jakieś pierwsze zmarszczki, one się po prostu zupełnie zmatowiły, więc chcąc nie chcąc, ta twarz wygląda teraz bardzo gładko, jakby tamtych zmarszczek faktycznie nie było. Natomiast to nie jest tak, że to jest jakaś wyjątkowość tego produktu, ponieważ każda baza matująca I tym bardziej każda baza wypełniająca sprawi, że Wasza twarz będzie wyglądała właśnie matowo. No i dodatkowo mamy tutaj taki typowy efekt jak po zastosowaniu bazy silikonowej, czyli ta baza wypełnia wszystkie takie drobne linie wokół oczu, czy właśnie na czole, wszędzie tam, gdzie ją nałożycie, dzięki czemu również to światło się tam nie odbija. W połączeniu z tym matowym efektem mamy takie wrażenie, że nasza skóra jest nagle znacząco, znacząco odmłodzona. Ale nie dajcie sobie wmówić, że to jest coś wyjątkowego, że tylko Jeunesse wpadło na to, żeby zrobić taką bazę, która matuje, która napina skórę i która wypełnia pory, ponieważ takie bazy są już naprawdę od wielu, wielu lat na rynku. Tyle tylko, że ta baza jest zwyczajnie bardzo, bardzo tępa. Ona ma też bardzo delikatny kolor, który jest taki beżowo-łososiowy, więc to też dodatkowo wzmacnia ten efekt odmłodzenia i rozświetlenia skóry, więc nazwałabym to po prostu taką typową bazą wypełniającą, matującą, ale nie widzę tutaj, jeśli mam być z Wami szczera, nic takiego nadzwyczajnego. Wydaje mi się, że to jest bardziej chwyt marketingowy i dorobiona jest do tego taka bardzo, bardzo chwytliwa otoczka, ponieważ te filmy na starszych paniach, które nagle tracą wszystkie swoje zmarszczki i tutaj worki tłuszczowe pod oczami, no te filmy zdecydowanie robią wrażenie. Ale czy ja widzę na swojej twarzy coś, czego nie byłabym w stanie uzyskać innymi produktami? Absolutnie nie. I powiem Wam więcej, ponieważ pewnie zaraz ktoś się znajdzie, kto zarzuci mi, że jestem młoda, że nie mam zmarszczek, że nie mam takich poduszeczek pod oczami. Ja te produkty testowałam również na moich klientkach i o ile do momentu naprawdę nałożenia tego produktu, ale musiał być bardzo rozgrzany i bardzo cienkiej warstwy na skórę klientki, takiej starszej, mówię naprawdę starszej, koło 70, do momentu nałożenia tego produktu było wszystko w porządku. Natomiast w momencie, kiedy chciałam zacząć pracować z tą skórą i później chciałam zacząć po prostu na tej twarzy trochę więcej pracować z korektorami, z podkładami, z pudrami i trochę po tej twarzy pojeździć, no to okazywało się, że był duży problem. Po dwóch razach się zwyczajnie poddałam, ponieważ nie mam czasu na to, żeby w trakcie makijażu nagle zmywać wszystko to, co ma klientka i robić jej od nowa pełną pielęgnację. A dokładnie w ten sposób skończyły się moje próby stosowania tego produktu na klientach pod makijażem. Tym bardziej, że tak jak mówię, właśnie ten produkt nie może być stosowany pod make-up, który jest na bazie olejów, a to wyklucza bardzo dużą, bardzo dużą grupę produktów. Baz takich wypełniających, matujących na rynku jest pełno, chociażby Professional, którą ja bardzo lubię, która nie jest tak tępa, nie zastyga tak szybko jak ten produkt, który już mi się wręcz skawalił na dłoniach i mogłabym go skruszyć ze swoich palców. No takich produktów jest naprawdę mnóstwo i nie jest to absolutnie żadna nowość. Różnica jest jedynie taka, że ten produkt dość szybko zastyga i on tą skórę też delikatnie napina, no ale ma to również swoje minusy, jak chociażby to, że produkt zebrał się widocznie w wszystkich moich zmarszczkach. Wystarczy, że tą skórę delikatnie naciągnę i widzę, że po prostu tam w tych zmarszczkach tego produktu jest bardzo dużo i nie wygląda to absolutnie estetycznie. Faktycznie ta skóra jest wygładzona, wygląda młodziej, promienniej, zdrowiej, ale wydaje mi się, że nie kosztem tego po prostu, żeby była zaklejona, zalepiona taką bazą.
Tym bardziej, że wystarczy przypatrzeć się na moje czoło i widać wręcz momentami taki biały nalot z pigmentu, który znajduje się w tym produkcie, więc absolutnie nie wygląda to korzystnie. Nie czuję absolutnie żadnego spięcia skóry, tak jak czasami to bywa w przypadku takich liftingujących, wypełniających kremów. Czasami jest tak po prostu, że w przypadku tych kremów skóra jest odczuwalnie bardzo, bardzo napięta do tego stopnia, że kiedy próbujemy zmarszyć albo kiedy się uśmiechamy, to czujemy po prostu, że ten produkt cały czas pracuje tak jak jest w przypadku prawdziwego botoksu. Cały czas czujemy delikatny opór. W przypadku tego produktu nic takiego nie odczuwam, nie czuję żadnego spięcia na skórze, mogę bez problemu też tą twarzą ruszać. Tak samo w przypadku czoła, chociaż czoło może trochę bardziej czuję, ponieważ tam musiałam też nałożyć trochę więcej tego produktu, ale w przypadku oczu czy ust absolutnie nie odczuwam żadnego efektu. Przejdę teraz do zrobienia makijażu, zobaczymy, jak będzie to wyglądać, kiedy dokończę makijaż. W chwili obecnej podkład mam tylko i wyłącznie na policzkach. Pod oczami korektor wklepię palcem. Dokończyłam makijaż, czyli położyłam korektor pod oczy, dołożyłam podkład na brakujące partii twarzy i przypudrowałam tą część twarzy, czyli moją prawą, waszą lewą, chyba tak. I chciałam Wam pokazać, jaka jest różnica, kiedy okolica pod oczami jest przypudrowana, a kiedy nie. Automatycznie wystarczy, że tylko przypudrowałam tutaj tą okolicę pod oczami i wszystko zrobiło się dużo bardziej spłycone. Czyli to jest właśnie to, o czym mówiłam. Ta baza nie jest jakaś wyjątkowa, ona po prostu dość mocno matowi i wypełnia skórę, dzięki czemu światło, które pada na twarz, sprawia, że te zmarszczki są dużo mniej widoczne. Tutaj natomiast, kiedy tego korektora nie przypudrowałam, automatycznie znowu dolina łez jest znów zdecydowanie bardziej widoczna. Ten produkt moim zdaniem po prostu nie najlepiej w ogóle sprawdza się z makijażem. On położony na twarz sauté wygląda bardzo fajnie, wtedy faktycznie ten efekt jest widoczny. Natomiast w momencie, kiedy chcemy na tej twarzy jeszcze później trochę popracować, no to automatycznie robi się problem i teraz też bardzo nieestetycznie wygląda tutaj okolica zmarszczek mimicznych pod oczami. Przybliżę aparat i Wam to pokażę. Jak się przypatrzymy z bliska, no to faktycznie ta skóra jest delikatnie wygładzona, natomiast wystarczyło, że nałożyłam makijaż i już te moje zmarszczki są dużo bardziej widoczne, więc ten efekt zmatowienia, który miałam wcześniej, automatycznie po prostu <laughs> poszedł w zapomnienie. Ta sama sytuacja tutaj pod oczami. Tutaj pod tym okiem jest troszeczkę lepiej, ponieważ przypudrowałam tutaj skórę, więc chcąc nie chcąc ten mat na tej skórze się utrzymuje i sprawia wrażenie, że zmarszczki są spłycone. Natomiast tutaj tego korektora nie przypudrowałam, więc automatycznie ten efekt sprzed w ogóle nałożenia produktu znów wrócił, ponieważ znów od skóry odbija się światło, więc równie dobrze tak naprawdę mogłabym w ogóle tego nie nałożyć. Dodatkowo bardzo brzydko po prostu korektor w połączeniu z tym Instantly Ageless zbiera się w zmarszczkach mimicznych, no a nie wygląda to zdecydowanie najlepiej. Jeżeli chodzi o dziurki od kolczyków, nie widzę absolutnie żadnego efektu, tak samo nie widzę za dużego efektu w przypadku tutaj zmarszczek nosowo-wargowych. Mimo wszystko chciałabym, żebyście Wy również mogli przetestować ten dziwaczny specyfik i sami stwierdzić, czy się ze mną zgadzacie, czy może wręcz przeciwnie, więc napiszcie po prostu w komentarzu, dlaczego akurat to Wy powinniście te ampułki wylosować.
I za tydzień wylosuję 3 osoby, które zgarną po 2 ampułki do samodzielnego testu. Oczywiście liczę na to, że się później ze mną podzielicie swoją opinią. To wszystko w tym filmie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!